Righto, time to for ourselves a magic wand. Dobra, eee, trzeba poszukać różdżki. Musimy chyba znaleźć kawałek patyka. Hmm. Gdzieś to będzie trzeba poszukać, mam nadzieję, że znajdziemy. Substytut. Coś... Brown and sticky. <laughs> Dobra. Poszukajmy w takim razie patyka jakiegoś. Dobra. Poszukajmy. Dobra, szukamy dalej. Aha, właśnie, przejrzyjmy może tę książkę. Zobaczmy, co w niej jest. Bottomless bag. A, dobra, mamy jeszcze yy, ten w, plecak bez dna. Tutaj jeszcze zobaczcie, ile rzeczy tutaj jest w ogóle do, do sprawdzenia. Dobra, weźmy to. Read from the beginning. Możemy sobie przeczytać. Ładnie to wszystko wygląda, kurczę. Nieźle. Kurde, jaka książka zrobiona niezła. Tutaj są nasze zwierzaki, których możemy używać. Bo tutaj walka wygląda tak przy pomocy takich jakby zwierzaków. Hoggob. Mite. Mighty Mite, Dynamite, Mermite. Ho, lol. Może to nie działa. Ale to są różne jakieś tam. Star. Habitat. Common sign. Item drop. Amber Stone, Cheeseburger. Tricks, Cut Loose. Jezu, jaki. Nieźle. Ho!
Tylko co to oznacza dokładnie? Guardians. Beastie. To są bestie różne, aha, czyli to są... To są nie tylko jakieś tam walczące, ale są i bestie. Jabber. Water. Hmm. Ciekawe, ciekawe, to może być bardzo fajne. Jak będziemy mieli takich wa- walczaków naszych, że tak powiem. To może być całkiem fajne. Dobra, już nam się pojawiło na mapie jakiś tam punkcik. No to tam też i zmierzajmy. O, kolejna scenka. Dużo tych scenek. Fajnie, bo to tworzy taki klimat anime. Więc to jest bardzo fajne. Brown and sticky. Ktoś mnie woła? O, znowu ona. Kim ty jesteś?
You're, you're the little girl I met before, huh?
Mm-hmm. We met before.
So, how do you know who I am?
I'm really, really sorry, Oliver.
Huh?
Your mummy. I'm sorry. I couldn't save her.
Huh? I don't... Why would you be sorry for that?
I wanted to save her. I really did.
Wow.
Huh? Hey, wait! Where are you going? Hey, where did you go?
Ollie boy, why are you talking to thin air?
Mister Drippy, she disappeared again.
Huh? Who did?
That strange girl. That's the second time she tried to talk to me.
What's that? A girl? Where? You're right about strange. I can't see her any flipping where.
Hmm.
Well, how could you?
Kim ona jest?
She disappeared into thin air.
Well, anyway, there's something I want to ask you.
There is? Uh, sure, go ahead.
Do you mind it, you know, having a sidekick, like?
Huh?
D.
A sidekick? Who do you mean?
Crikey, that's cold. Who do you mean, he says? Why not stab me in the heart while you're at it? I mean me! I wanted to know if it was all right me joining you on your adventures. Or if you were maybe wanting to trade me in for a younger, prettier model.
<laughs>
But it looks like I got my answer, huh? Well, so you know, if you don't have faith in people, you'll never see their true worth.
Wow.
And what's more...
Look at this!
Huh?
It was on the ground, right where that girl was standing.
Chuck it here, then. Ta. Well, I'll be a monkey's uncle. It's a wand!
D.
You mean it? A real wand?
Come over by here and take a look, man. It might seem like any old stick, but it's got all magic writing on it, see?
Ha.
It does, huh? Wow. Is that how people write in your world?
The runes are all faded, so it might have lost a bit of power. But for our current purposes, it's a beauty.
Neato!
Nieźle.
What a stroke of luck.
Luckier than you know, Ollie boy. Duh, I never thought we'd actually find one.
Do you think maybe that girl brought it here for me?
Jej, old stick.
Right, now we need a place to cast our spell.
Dobra.
To cast Gateway, you need somewhere proper massive.
Gateway, będziemy bramę stawiali.
You need space to give it oomph, see?
Do we really need that much oomph?
Umph.
Yeah, what kind of question is that? Magic is special, innit? It's sacred, right? You have to cast spells in the best environment possible. You really are new to this, aren't you? This is beginner stuff we're talking about here.
Oh, uh, sorry.
Now, take me somewhere with plenty of space. There's got to be somewhere round by here.
Um, the town square, I guess.
Dobra, Times Square. To idziemy. Gdzie to mamy na mapie? Tam, dobra. Idziemy i będziemy rzucać zaklęcie bramy, żeby przenieść się do świata Dripiego. Ale to wprowadzenie jest dość długie, ale... Ale buduje klimacik, buduje klimat niezły, naprawdę, to muszę przyznać.
Do you really think we should be doing this here?
Ale jak to fajnie wygląda.
No worries, man. Normal people can't see magic, see? Go on, Ollie boy. Cast Gateway.
Um.
<laughs> Świetny jest ten klimat tutaj. Dobra, jest Gateway. Mamy Battle Spells, Everyday Spells. Dobra. Kastujemy bramę, Gateway. Zobaczmy, co się stanie. Wow.
That's it, man. You got it.
Uh,
Oh, Whoa!
Jest.
Go on, boy bach!
Nice. Ale brama.
Tidy!
What is it? Stop that now. Heel, boy, heel!
Told you, they didn't notice a thing. Yeah. Let's get a shunting, crybaby bunting.
Nieźle, idziemy. O kurde, przygoda czeka.
For the last time, it's Oliver!
Hey, it's not bad work for a crybaby, this.
Oh.
Ku przygodzie! Woohoo!
And we're off to another world!
Hey, hey, wait! Wait for me!
<sighs> Right, let's get going, shall we?
Oh. Huh? Hey, wait for me! So this is your world.
Ah, home at last! But there's a tidy way to go yet.
Hey, Mister Drippy, that was pretty neat just now, huh?
Oh, that herd of elk! Enjoy your first encounter with the majestic wildlife of our mysterious world, did you?
Uh-huh. Huh?
Wow.
Jeepers.
Oh, knickers! Where did he spring from?
Huh? Ah! What do we do?
Co za koleś?
He's not like the big softies just now. He's itching for a fight. Proper savage.
Let's run away!
No, use that stick you got by there. Give him a whacking and send him packing.
Huh? Huh?
No kurde, ale walka będzie.
Look lively, he's making his move.
Oh, nice. Rough. Rough, rough, rough.
Let's do it!
Atak. Dobra. Jest życie. Jest mana. I jego życie, dobra.
Huh? Yeah!
Dobra, bijemy go.
Co to jest? A gleam. Uh, green gleam looks like restore a few of your H P. Blue restore, restores mana. Okej. Dobra. Walczymy.
Huh. Yeah! Yeah! Go! Huh.
Kurde, nasza pierwsza walka.
Yeah!
Nice! cztery expa, trochę złota. Git.
Well, hey, proper tidy. Nice one, Ollie boy.
Jeepers creepers.
Oh, yeah, I forgot to mention, our world is absolutely riddled with beasties. But keep that up and you'll have nothing to worry about. Right, let's get a move on, shall we?
Sure, Mister Drippy, but where are we going?
No dobra. Pojawiliśmy się tutaj w tym świecie.
Well, first off, we need to get you a wand.
But I already have a wand.
<laughs> You're having a laugh, aren't you? That thing's about as magical as a flipping cabbage. You might just squeeze a gateway spell out of it, but you can forget about anything more than that.
Hmm.
Honestly, I wish you'd think before you open your mouth.
Oh, uh, sorry.
Now, I told you Ding Dong Dell was just over by yonder, didn't I? Well, if we're very lucky, we might find a wand with a bit more oomph down by there.
So, are wands really so hard to find here?
No dobra, poszukamy różdżki.
Well, time was you couldn't move for the flipping things, but since Shadar showed up, magic's taken a real nosedive.
Hmm.
He banned people from using it, see? Cursed anyone who tried to.
Banował w ludzi.
He scared them all so much they gave it up.
So, he's pretty scary, huh?
Well, he turned me into a flipping doll, didn't he? Just saying his name's enough to make most folks brick it.
Hmm.
Still, I'd rather be a doll than have him go poking round in my heart. No one wants to be broken-hearted.
Broken-hearted? Like, sad?
Worse than that, much worse. It's when he steals a piece of a person's heart. Poor beggars don't know whether they're alive or dead.
Hmm.
That's no way to live, man.
So that's why they're all so scared of him, huh? We can't let him go on doing this.
Well, it's not a matter of letting him, is it? It's not like people flipping enjoy it. That's why I brought you here, innit? You might just be able to stop him, see?
You really think I can?
Course you can! You are the pure-hearted one! And the legends say that the pure-hearted one will drive away the darkness. We'll teach you a few tasty spells and you'll be ready to face him in no time.
Te.
Sound good to you?
Okay, I'll do it. I'll learn magic.
Dobrze.
Course you will, and that's why we need to find you a better wand.
All right. Let's head for Ding Dong Dell.
Ding Dong Dell, kurde.
Tidy.
Lecimy. Zobaczmy, co to jest te Ding Dong Dell.
Dobra. Mamy mapę. Myślę, że moglibyśmy trochę powalczyć, żeby tutaj zdobyć troszkę expa. Świetna muza jest, kurde. Strasznie mi się podoba. Dobra. Dobra, jest zamek Ding Dong Dell. Tam musimy się udać. Tam pójdziemy, tylko tutaj coś błyszczy. Co to jest? O! Bunch of coś tam znalazłem. Nice. To ale ładnie to wygląda. Bardzo ładny design jest, to mi się podoba. Dobra, a tu jest jakiś potwór, zawalczmy z nim jeszcze. Dobra. Zawalczmy, to zaraz zdobędziemy level, się przyda. Minor Birdie.
Watch this!
Atakujemy go.
Huh.
Możemy też bronić się. Wow. Udało nam się obronić. Jest pokonany. Kurde, jakimś atakiem mnie sieknął. Dobrze, Oli, bardzo dobrze. Będzie level, czy nie? O, jeszcze jeden potwór. Dobra, to jeszcze z tym walkę stoczymy. Z tym cebulakiem jakimś. Dobra. S Kurde, co to jest w ogóle?
We can do this!
Tutaj widzimy na dole po prawej status, jaki ja mam tam chyba I T P, I T D. I na górze po prawej widzimy, jak ten... Jak ten jegomość wygląda, jakie on ma nastawienie tam. O kurde. Kurde, to mogę spauzować. Nice. Dobra, teraz już będzie level. Jej, level up. Zwiększa mi się atak, magic attack, celność, wszystko mi się zwiększa właściwie. Nice. No dobra. Się uleczyłem. Tutaj na razie chyba nic nie mam. Zobaczmy ten zamek. O czymś zapomniałem powiedzieć. No dobra.
Dobra. Chodźmy w takim razie do tego zamku w końcu. Ding Dong Dell. Ding Dong Dell. Zobaczmy, co nas tutaj czeka. Chu, nie wpuszczają do miasta chyba. Jakie ryby mają na włóczy.
Looks to me like a classic case of broken-heartedness.
Broken-heartedness? You mean that thing you were talking about before?
That's right. The broken-hearted are people who've had part of their hearts stolen. Poor souls just aren't themselves. Go all weird and useless, they do.
So his heart was broken by...
Keep up, will you? Shadar, innit? If anyone tries to stand up to him or does anything he doesn't like, he breaks their hearts into pieces so they can't put up a fight.
Jeepers. But if he stays that way, we can't get into Ding Dong Dell.
Hmm. Coś musimy zrobić, żeby go obudzić z tego stanu złamania serca, że tak powiem. Hmm. Deep Dark Wood. Hmm.
What's a fellow to do?
Okej, czyli musimy cofnąć. Musimy iść do Deep Dark Wood i tam spotkać pewnego starca, który pomoże nam pomoże nam e, pomóc tym ludziom. Dobra, ta mapka na razie jest malutka. Ale to nic, świetna muza jest, kurde, fajny klimacik jest tej gry. No jak mnie zobaczył gdzieś tam z krzaków. Z krzaków, z lasu, no dobra. Sleepy, Sleepy Fowl.
We can do this!
Oh yeah. Awesome. Szybko poszło, na dwa hity go ściągnąłem, nubka. U, jeden expa. Żebym nie poszalał przypadkiem. Wybaczcie. Ojejku.
Watch this!
Bitender. Ale kolo. Oh yeah. No na razie ta walka nie jest jakaś tam wymagająca, sobie spokojnie radzimy. O, ile expa.
Bo warto, myślę, walczyć, bo będziemy dostawali po prostu expa za to. A tu myślę, że, że się, się to przyda po prostu, nie?
Let's go!
Dobra. Na razie też żadnych zaklęć nie znamy ani nic, także to idzie tak jak idzie, nie? Dobrze. Wow, tu z jakimiś dwoma będziemy walczyć. Znaczy najpierw pewnie z jednym, potem z drugim. O, Rhinozaur.
Let's do it!
Ale brzydki. Wow! Ale kryta dostał. Nice! Dwa razy dostał takiego kryta, że się złożył Rhinozaur. A co to? Co to tak skacze? O Boże.
Let's do it!
Ouroboros. Dobrze. Śmieszny jakiś taki. Dobra, zbieramy trochę golda, trochę expa. Kurczę, ja myślę, że, że po expie tutaj do tego trzeciego levela.
Watch this!
Dobra, walczmy z tym. Ale nie zdążyłem się bronić. Dobrze. Chciałem się obronić, ale nie zdążyłem wykonać tego, te, tego bloku. Ach, prawie level. To jeszcze jednego takiego brzydala rozwalę i będzie level up. A może i ten wystarczy nawet. Zresztą ten to mało expa daje, ale może akurat wystarczy.
Let's do it!
Let's do it! Dobrze. No i zobaczmy, będzie level czy nie? Level up!
Nieźle. Już jesteśmy blisko. Wow. To jakoś zaskoczenia? Czy to jakiś boss, czy coś? Nie. No bo tak wyglądało, tak mnie dziwnie zaatakował. Aha, you have the upper hand, czyli ja go mogę pierwszy zaatakować, tak jakby. Czegoś tam przewagę mam. Dobrze. Nice. Dobra. No okej, chodźmy do tego Deep Dark Woods. Zobaczmy, co nas tutaj czeka.